Cześć, nazywam się Michał Zalewski. Wspólnie z rodziną prowadzę gospodarstwo rolne specjalizujące się w produkcji mleka krowiego. W poprzednich latach, w okresie podwyższonych temperatur, zaobserwowałem w swoim stadzie zjawisko stresu cieplnego. Krowy pobierały mniej paszy, a co za tym idzie, spadła produkcja mleka i jego jakość. Pogorszyły się również wskaźniki rozrodu. W zeszłym roku postanowiłem wprowadzić do dawki żywieniowej produkt firmy De Heus Bestermine Lato. Dzięki niemu wskaźniki rozrodu, mimo długo utrzymujących się upałów, pozostały na zadowalającym poziomie, a co najważniejsze, produkcja mleka nie tylko utrzymała się na takim samym poziomie, ale nawet wzrosła. Gorąco polecam.